Poziomowi. Zapraszamy Płecia i Jowiego. Zróbmy taki kontrolny, największy kurwa hałas! Okej, mamy skalę, wszystko wiemy, gramy w papier kamień. Trzy, cztery. Okej, rozpocznie Joey. Już to zaznaczamy. Znowu na jednym bicie każdy z was ma swój temat. Już to losujemy dla Joey'ego. Twój temat to artyleria napoleońska. Kurwa, dzwońcie do Wawrzyna. Dawaj bit. Wow!
O, o.
Wow! Po! Po!
Yo, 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 yo. Widzę tutaj dziś energii jest niemało. Artyleria Bełchatów będzie się działo. To jest ta energia zaraz, a energia myślałem, że to obok hala. I tak ci powiem, jesteś potrzebny jak tory w Bełchatowie. Wchodzi koleżka, jak ja mam występ, to ten leszcz nie dojeżdża. I kto jest tutaj dobry? Joey Napoleon, na jego mordę bomby. To jest ta skala, łap, zaraz wystrzelę w ciebie z mojego działa. Jadę z cwelem, wejdę w ciebie, zdobędę twoją przełęcz.
Przejście!
I zrobię to w pizdu, zabiorę kolegów i w przełęczy będzie trzystu.
Twój temat to krytyk kulinarny.
Yo, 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 artyleria ziomuś, mam niezłą beczkę, ja mu wsadzę granat w dupę, a ty wyjmij zawleczkę.
Yo, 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 yo.
Ej, chodzę, skumaj ziomu, każda prostytutka się ubiera na czerwono. Ej, wchodzę, jesteś rozjebany, wpadam, kurwa, lecę sobie tutaj jak dynamit, ale yo, wbijam typie, to jest inna liga, krytyk kulinarny nie, yo i nigdy nie wybrzydza. Ej, yo, jesteś zwykłą pałą, ojebałeś wszystko, co ci kurwo podają, ale dobra, ej, jebnę ci to uśniesz, ja mu w dupie zrobię dziś kuchenne rewolucje. Ej, yo, chuja mi możesz zrobić, temat o jej jedzeniu, gotuję jak Makłowicz.
Zmieniamy beat. Wymieniamy się po cztery wersy i nakurwiamy się. A wy podnosicie pierdolone ręce w górę i jedziemy!
Yo. Yo, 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 yo.
Wow, wow!
Yo i krytyk kulinarny tutaj nie trudno. Spróbowałem. Kurwa, co za gówno. Wchodzi dzisiaj yo i krytyk kulinarny, mister Krycha.
Ej, yo, cisnę sukę, co za gówno, bo mi przed chwilą lizał dupę, ej! Yo, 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 czemu on jest tak gruby? Skumajcie gadkę, bo je ciastko za każdym razem, jak mu wyrucham matkę.
Yo, jaki ty jesteś pojebany typie! Pomyliłeś mojego kutasa z językiem! Yo, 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 yo! Ruchasz moją fatkę? Bardzo fajnie, a ja dzisiaj zwiedzę twoją kopalnię!
Yo, yo, nie widziałem twojego kutasa, co za tempa suka, bo mi zasłoniło trzydzieści kilo brzucha, ej! Wchodzę z pancem, mam kopalnię i drzwi otwarte.
Yo, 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 yo!
Yo, yo!
Chcesz ruchać mi matkę, to płacisz mi stówkę! Zwolń się z nią, masz jej wizytówkę! Yo, yo, yo! I lecę sobie luźno z wersami! Te trzydzieści kilo brzucha mu nie przeszkadzało z pełnymi ustami!
Yo, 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 dostałem wizytówkę, tak to zrobię, czekajcie, przeczytam, najtańsza kurwa w Bełchatowie! Yo, yo, i sobie tutaj wbijam, jadę z tym ziomkiem, nie płacę stówki, mam cennik, lodzik kosztuje piątkę.
Yo, yo, yo! Czekajcie z tą wizytówką, yo i w chuja poleciał! To nie była mojej matki, to wizytówka płecia! No i cały czas lecę sobie ja bez beku. Ej, co tam u ciebie, płeciu śmieciu?
Yo, yo, płaciłem jej kartą, robiła loda całej ekipie, nie miała terminala, przejechałem po cipie. I to jest tak, to jest moja strona, lodzik przyjęty, chuj z tym, że karta odrzucona.
Jeszcze po jednym! Ostatnie wejścia!
Yo, yo, yo. Yo, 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 yo.
Yo, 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 yo!
Lecę sobie tutaj, a propos mojego brzucha jesteś jak on, bo twój freestyle mnie odrzuca. O! Lecę sobie na skillach, jak mój brzuszek, bo wszystko odbijam.
Zabrał mi wizytówkę, gadka szybka, ale mam w kontaktach, jebana dziwka, ej, i wbijam, nie ma gadki, luz, dodzwonię się do twojej matki.
Poszło! Wow! Zajebiście.